Cześć, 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 ja jestem Maciek, a dzisiaj przedstawię wam 10 porad i tipów, które ułatwią wam grę. Oczywiście jeśli materiał wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem, a jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie ten kanał. A teraz zaczynamy.
Easy go.
Jeśli podczas ostatniej strefy leżysz w trawie, rozglądając się, używaj ikonki oka zamiast poruszania się postacią, tak by przeciwnik cię nie zobaczył. Wystrzeliwując flarę w górę, nie idź przed siebie. Nawet gdy jesteś wycelowany nią w górę, to idąc, flara poleci przed ciebie i nie dostaniesz zrzutu. Gdy twój pojazd jest ostrzeliwany i dymi się, wysiądź z niego możliwie najszybciej, bo nawet w meczach drużynowych przy wybuchu pojazdu giniemy od razu i nie można nas podnieść. Jeśli chcecie coś oddać waszym teammateom, skierujcie na dowolną rzecz celownik i wybierzcie komendę I got supplies, a twoim kolegom z drużyny pokaże się położenie zaznaczonego przedmiotu. Po chwili jednak położenie znika, więc jeśli jesteście na większych odległościach od siebie, możecie skorzystać z kolejnej porady, czyli funkcji Mark My Location. Gdy interesująca Cię rzecz będzie koło Ciebie, kliknij na mapie Mark My Location, a oznaczony na mapie marker wskaże dokładne położenie danej rzeczy. Bardzo przydatną komendą w czasie rozgrywki jest komenda Enemies Ahead. Możesz w ten sposób oznaczyć przeciwników, a reszta twojej drużyny również dowie się o położeniu wroga. Gdy użyjesz tabletek przeciwbólowych, strzykawki z adrenaliną lub wypijesz energetyka, biegniesz szybciej, więc jeśli jesteś poza strefą i nie masz pojazdu, skorzystaj z tej porady. Kolejną rzeczą wpływającą na szybkość biegu jest broń. Jeśli chcesz biec szybciej, schowaj broń, a twoja postać będzie poruszała się nieco szybciej. Jeśli nie lubisz biegać goły po mapie, kup płatną wersję Royal Passu, dzięki któremu zyskasz różne skiny do broni, na pojazdy oraz na swoją postać, a gdy osiągniesz 97 ze 100 poziomów, będziesz miał 600 UC na nowy sezon i jednokrotnym kosztem niecałych 50 zł, co sezon będzie stać Cię na RP. Teraz najlepsza porada. Zasubskrybuj mój kanał po więcej porad i nie tylko, a jeśli masz jakieś swoje porady, wyślijcie mi je na maila z opisu, a ja użyję ich w kolejnym odcinku. To tyle na dziś, cześć!